Witam w tym shortsie. W tym shortsie pokażę, jak zrobić rifta, czyli wyrwę, która przenosi, przenosi rzeczy między grami. Zapraszam do oglądania. To jest ten rift. W tym shortsie pokażę, jak go zdobyć. Smutna wiadomość dla osób, które nie umieją przejść gry. Do tego potrzebne, wręcz konieczne jest przejście gry. Kiedy jesteś już w drzwiach setnych, zamiast iść schodami na górę, pójdź schodami w dół. Zobaczysz tu wyrwę. Gdy jest wyrwa, weź swój item. Najlepiej, jeżeli nie masz żadnych achievementów związanych z wyrwą, weź świeczkę, włóż ją, wyjmij i włóż dopiero swój item. Yy, Dzięki temu dostaniesz dwa achievementy zamiast jednego i będziesz mieć swój item. Za każdym razem, kiedy coś wyjmiesz i nie włożysz na, jego, na tego miejsce na, w pierwszych drzwiach, yy, stracisz wyrwę i będziesz musiał drugi raz robić to.